W odcinku dwudziestym dziewiątym Teorii Magii Liczb Wszechświata przedstawiam moje wyjaśnienia, co to jest temperatura w dowolnym zakątku nieograniczonego wszechświata i dlaczego temperatura T równa się dwa przecinek siedemdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt cztery Kelwina nie jest efektem tak zwanego promieniowania reliktowego. Ta wartość temperatury to moje wyliczenie. Czytając treść mojej teorii magii liczb wszechświata, można się dowiedzieć, jaką rolę we wszechświecie pełnią moje fundamentalne liczby wszechświata oraz można się dowiedzieć, czy istnieje ruch czegokolwiek oraz można poznać dokładne wyliczenie zależności masy i energii, czyli wyliczenie wzoru E równa się trzy drugie razy m c kwadrat. Moja teoria magii liczb wszechświata, czyli teoria wszystkiego, wyjaśnia, jaki jest podstawowy składnik wszechświata. Wyjaśniam też, czy dla wszechświata istnieje liczba zero oraz wyliczam na przykład stosunek prędkości światła widzialnego do prędkości maksymalnej światła, a także wyjaśniam, co to w ogóle jest prędkość. W treści tego mojego opracowania informuję zainteresowanych, jakie są fundamentalne liczby wszechświata. I jest to największe możliwe odkrycie naukowe nie tylko świata, ale także wszechświata. Odkryte przeze mnie trzy fundamentalne liczby wszechświata tworzą cały wszechświat. Wyjaśniam też, dlaczego naukowcy nie mają pojęcia o istnieniu fundamentalnych liczb wszechświata. Wyjaśniam też, dlaczego fotony są jedynymi prawdziwymi cząstkami elementarnymi w naszym wszechświecie. Oraz wyjaśniam, gdzie i kiedy i w jakiej postaci fotony tworzą całą masę naszego obserwowalnego wszechświata. Ten obserwowany przez ludzi tak zwany wszechświat, czyli ten nasz niby wszechświat, to tylko maleńki fragment naszego lokalnego wszechświata. W naszym lokalnym wszechświecie jest czterysta tysięcy takich wszechświatów jak ten nasz tak zwany wszechświat. W mojej teorii liczb wszechświata przedstawiam w stopniu zadowalająco dokładnym, czym jest czarna dziura i gdzie jest Ziemia w naszym wszechświecie lokalnym. Wyjaśniam, jak wyliczyć temperaturę w każdym zakątku wszechświata i czy istnieje promieniowanie reliktowe oraz jaka jest prawdziwa przyczyna poczerwienienia światła od dalekich gwiazd.
Stałe fizyczne nie istnieją. Wyjaśniam, jak zobaczyć jądra atomów występujących na Ziemi oraz jak poznać Stwórcę i właściciela Wszechświata oraz wyjaśniam bardzo wiele innych zjawisk Wszechświata. Każdy powinien przeczytać moją teorię wszystkiego, czyli teorię magii liczb Wszechświata. Tematem treści rozdziału jedenastego jest temperatura. Temperatura jest ściśle związana z gęstością materii we wszechświecie. W naszym lokalnym wszechświecie, w wielkich skalach, w wielkich odrębnych fragmentach N W L temperatura jest zależna od mas galaktyk i ich rozmiarów, a używając słów masa galaktyk mam na myśli masę materii ciemnej materii i ciemnej energii, bo to ta sama materia, materia drobinek. Aby wyliczyć temperaturę obserwowaną w N W L, skorzystałem z wzorów wyprowadzonych przez Maxa Plancka, a są to wzory wyprowadzone ściśle zgodnie z logiką matematyczną. Przeprowadzając szczegółową analizę w przydatności wzorów Maxa Plancka do badania wszechświata, w wyniku moich wyliczeń otrzymałem istotny wzór do dalszych wyliczeń. Jest to prosty wzór. F od x równa się x do potęgi trzeciej podzielone przez e do x minus jeden. Korzystając z stałek oznaczonych tej funkcji i fundamentalnej stałej wszechświata A W równej sto trzydzieści siedem przecinek zero trzysta pięćdziesiąt dziewięć oraz z prawa Plancka wyliczyłem, że fotony w różnej wielkości strukturach N W L stanowią siedemdziesiąt siedem przecinek osiemset trzydzieści osiem dwieście pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem siedemdziesiąt siedem dziewięć procent całej masy całkowitej tych poszczególnych struktur, a pozostałe obiekty, czyli elektrony swobodne, elektrony w protonach, neutronach, mionach, pionach, czarnych dziurach i elektrony budujące wszystkie pozostałe cząstki stanowią sto minus siedemdziesiąt siedem przecinek osiemset trzydzieści osiem dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt cztery siedem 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 dziewięć procent, czyli dwadzieścia dwa przecinek szesnaście sto siedemdziesiąt cztery zero pięćdziesiąt dwa dwieście dwadzieścia jeden procent. Zawartość Z C F całkowitej masy fotonów w strukturach N W L Z C F równa się siedemdziesiąt siedem przecinek osiemdziesiąt trzy osiemset dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt dziewięć procent. Zawartość Z całkowitej masy elektronów w strukturach N W L w procentach wynosi Z E równa się dwadzieścia dwa przecinek szesnaście sto siedemdziesiąt cztery zero pięćdziesiąt dwa dwieście dwadzieścia jeden procent. Ponieważ średnia masa struktury N W L, w której jest jedna galaktyka, wynosi pięć przecinek siedemset dziewięć sto osiemdziesiąt cztery razy dziesięć do czterdziestej pierwszej kilograma, więc średnia masa fotonów w takim pojedynczym obiekcie, także tworząca jego temperaturę, wynosi cztery przecinek czterdzieści cztery trzydzieści dziewięć razy dziesięć do czterdziestej pierwszej kilograma. Średnia objętość przestrzeni zajmowana przez pojedynczą galaktykę wynosi dziewięć przecinek pięćdziesiąt siedem czterdzieści dwa siedemdziesiąt jeden razy dziesięć do potęgi siedemdziesiątej pierwszej metrów sześciennych i stąd wyliczyłem średnią gęstość masy fotonów w galaktyce, a zgodnie z prawem Plancka, dzieląc tą gęstość przez wielkość fizyczną wyprowadzoną z prawa Plancka wyliczeniami matematycznymi w obowiązujących jednostkach fizycznych, czyli przez liczbę siedem przecinek pięćdziesiąt sześć pięćset siedemdziesiąt jeden razy dziesięć do potęgi minus szesnastej, otrzymamy temperaturę galaktyk do potęgi czwartej. I następnie, wykonując pierwiastkowanie czwartego stopnia, otrzymałem następujący wynik. T równa się dwa przecinek siedemdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt cztery Kelwina. Co Wam to przypomina? Maksimum promieniowania elektromagnetycznego o takiej temperaturze jest dla fotonów o masie dwa przecinek zero siedemdziesiąt osiem czterdzieści dwa czterdzieści dziewięć razy dziesięć do minus trzydziestej dziewiątej kilograma. Moje wyliczenia oczywiście są zgodne z logiką matematyczną, a porównanie wyników moich wyliczeń z wyliczeniami fizyków ujawnia błędność twierdzenia, że mamy jakieś promieniowanie reliktowe, o czym wielokrotnie próbowałem tłumaczyć naukowcom. Temperatura dwa przecinek siedemdziesiąt dwa czterdzieści dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt cztery Kelwina to średnia temperatura promieniowania elektromagnetycznego w obszarach N W L zajmowanych przez galaktyki i nie zależy od jakiegokolwiek promieniowania reliktowego, a dokładność wyliczenia temperatury w jednostkach fizycznych zależy od dokładności wyznaczenia tych stałych fizycznych.